Wiedziałaś, że dzięki pracy z tymi dużymi mięśniami możesz naprawdę unieść swoją twarz? Wystarczy na przykład aktywować mięsień skroniowy, tę właśnie ogromną strukturę, która wpływa też na cały szkielet naszej twarzy. Teraz pokażę Ci jedną z najbardziej niedocenianych technik liftingujących i zrobimy ją razem. Jeden palec ustawiamy tutaj nad uchem, w miejscu, gdzie zaczyna się Twój mięsień skroniowy, a pozostałe palce ustawiamy wyżej, po przekątnej wzdłuż linii włosów. Wtapiamy się palcami głęboko w tkanki i kierujemy je w górę. Plecy są rozluźnione, nic tutaj nie napinamy, nie podnosimy, szyja długa, głowa wyciągnięta do góry i palcami unosimy tkanki również do góry. Natychmiast poczujesz, jak tkanki zaczynają się wydłużać, cała mimika idzie w górę, otwiera się spojrzenie, a nawet zmniejszają się bruzdy nosowo-wargowe. Mięsień skroniowy ma naprawdę ogromny wpływ na to, czy twarz utrzymuje ten liftingujący wektor. I robimy kilka teraz takich przejść ku górze. Kiedy puścisz dłoń, od razu poczujesz lżejszą powiekę, bardziej otwarte oko. Taki prawdziwy efekt liftingu. Jest to taka technika, którą możesz robić codziennie, a jeżeli będziesz ją robić na przykład codziennie rano, po kilku dniach zobaczysz trwałą zmianę w rysach swojej twarzy. Zrób to ćwiczenie od razu i napisz, co poczułaś. A więcej takich ćwiczeń znajdziesz oczywiście na moim profilu, więc koniecznie zaobserwuj, a wszystkie potrzebne techniki znajdziesz w moich kursach.